Cześć, w tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, ile żyłki powinno być na szpulce kołowrotka wędkarskiego. I to ma kilka ważnych założeń. Zapraszam do zobaczenia tego filmu. Dobra, ile powinniście mieć żyłki na szpulce od kołowrotka wędkarskiego? Powiem Wam tyle, ile jest Wam potrzebnych, to by była najprostsza odpowiedź, ale to niestety nie jest takie proste. A mianowicie z tego powodu, że w większości przypadków nie potrzebujecie więcej niż 100 metrów, ale będziecie musieli być może nawijkę robić większą. I teraz poznacie kilka metod na to, jak macie za mało żyłki, jak macie za dużo żyłki, co zrobić i ogólnie jak z tym sobie poradzić. Macie kołowrotek wędkarski, to zobaczcie, nieważne jaki kołowrotek, prawie zawsze w 95%, czyli prawie zawsze, ile żyłki potrzebujecie na danej szpulce, będzie na korpusie waszego kołowrotka taka informacja. Czyli tutaj u mnie na przykład jest taka informacja Line Capacity 0,25. No to jest inaczej po prostu grubość żyłki określona 200 metrów, czyli 0,25 żyłka na tym szpulce kołowrotka zmieści się 200 metrów. 0,30 grubość żyłki, no to już się 150 metrów by na niej zmieściło i 0,35, ja mam zawsze 0,35 żyłkę u siebie zastosowaną, bo mam taką grubaśną żyłkę, że prędzej krzaki wyrwę niż mi się zerwie zestaw wędkarski. No to 0,35 żyłkę jak mam stosowaną, no to 120 metrów, tak jak widzicie, mogę sobie założyć takiej żyłki. No ale teraz się pojawi sensowne pytanie, no dobra, ale ja mam inną żyłkę, inną niż tutaj jest wymieniona na kołowrotku, no to ile metrów mogę jej nawinąć na taką szpulkę? To w tym Wam pomoże kalkulator żyłek wędkarskich. Wpisujecie w internecie kalkulator żyłek i pojawią Wam się proste takie kalkulatory, przeliczniki, gdzie wpisujecie grubość żyłki i tę długość, jaka tutaj jest na Waszej szpuli lub kołowrotku. I on Wam przeliczy, ile tej żyłki możecie nawinąć takiej, jakiej używacie. Jakiejkolwiek nie używacie, to on Wam przeliczy bardzo dokładnie, ile możecie jej nawinąć na daną szpulkę. Jeżeli Wam tutaj się nie znajdują takie oznaczenia, to czasami takie oznaczenie może być na samej szpulce żyłki gdzieś umieszczone. Jeżeli jeszcze nie macie nawiniętej, to tam też możecie przeczytać taki parametr. Rzadziej się to zdarza, z reguły jest to na korpusie kołowrotka, ale jak tutaj nie znajdziecie, to szukajcie na szpulce, a jak nie znajdziecie ani tutaj, ani tutaj, no to już trudno. To będziecie musieli sobie zrobić przewijkę jakiejś żyłki, aby sprawdzić, ile mniej więcej jej wlazło na taką szpulkę. Oczywiście jak będziecie bardziej doświadczeni, to ocenicie to też wizualnie wzrokiem. No i teraz bardzo ważna informacja, mianowicie czasami jest tak, że macie żyłki za mało. Wam potrzeba jest tam, no bo wiecie sami, że zarzucacie tą żyłkę może na 20 metrów, może trochę dalej, ale więcej niż na przykład 100 wam nie jest z reguły potrzebne. I macie tej żyłki, szpula duża, dużo pojemności i macie tej żyłki za mało, czyli by tak ona mocno, tak jak tutaj widzicie, Duży taki schodek się u mnie zrobił, czyli jeszcze dużo żyłki mógłbym mieć więcej nawinięte. To co musicie zrobić? Zasada jest bardzo prosta i oczywista. Na szpulkę, jak jeszcze żyłki oczywiście na tej szpulce nie macie, to pamiętajcie o nawinięciu na spód tej szpulki. Rozwiązania takie typowe, ich jest kilka. Jedni stosują taśmę izolacyjną, najzwyklejsza taśma izolacyjna do kabli, ją nawijają tutaj, bo ona jest gładka. Nawijają tutaj po prostu tą taśmę izolacyjną, ale rozwiązanie nie jest za dobre z tego powodu, że ta taśma izolacyjna jest taka potem lepka i zostawia taki syf po sobie, jakbyście chcieli tą nawijkę zdjąć. Dlatego lepszym rozwiązaniem będzie taśma malarska, czyli po prostu papierowa taśma do malowania jakiegoś tam precyzyjnego. Niektórzy jeszcze widziałem, że po prostu <laughs> worki foliowe, te jednorazowe, po prostu sobie ciasno nawijali, ale one nie są równe i dlatego to rozwiązanie też nie wydaje mi się za dobre. Pamiętajcie potem, jak jeszcze jest czysty, czy już z nawijką szpulka, żeby zahaczyć ją waszą żyłkę, żeby ona nie była luźno po prostu sobie nałożona i wam potem gdzieś zleciała. Czyli możecie to zrobić, jeżeli nie macie specjalnego zadzioru, bo z reguły w kołowrotkach jest taki specjalny cypelek, o który zahaczacie pętelkę waszej żyłki, aby ona nie spadła. Jeżeli tego nie ma, no to musicie zrobić taką większą pętelkę, którą sobie nałożycie dookoła szpulki i zaciągniecie sobie właśnie tą pętelkę, żeby ona była ciasna i wtedy Wam ta żyłka też nie spadnie, jakby się już po całości rozwinęła ze szpulki. Ale z reguły są to jakieś zadziorki wystające właśnie na szpulce, za które zakładacie tę pętelkę i nie ma żadnego wtedy problemu. No i właśnie to, co jest ważne, to jeżeli macie taki duży próg jak tutaj, no to pewnie się domyślacie, że podczas wyrzutu, czyli jak będziecie zarzucali wędką, no to ta swobodne rozwijanie się żyłki może być troszeczkę problematyczne. W niektórym momencie może one po prostu zahaczyć o ten wystający próg. Mimo że ten próg oczywiście ma taki kształt spadkowy, czyli po prostu nie powinien być jakby zahaczający, to i tak może czasami on przyblokować swobodne rozwijanie się żyłki. Dlatego jak widzicie, tu powinno być troszkę więcej żyłki, trochę bliżej tego grzbietu niż tak mocno ona zagłębiona. I analogia jest też oczywiście w drugą stronę. Jeżeli byście chcieli na równo z tą szpulką nawinąć żyłki, to pojawiałyby Wam się takie problemy, że jakbyście ją sobie tylko zwijali, to te zwoje waszej żyłki ze szpulki by same po prostu się przeskakiwały nad szpulką, a tym samym by Wam żyłka się zaczynała plątać już w tym momencie. Czyli za dużo żyłki też nie możecie mieć na szpulce, dlatego że te jej zwoje same zaczną wyskakiwać bez waszej wiedzy i zaczną się po prostu plątać. Dlatego bezpiecznie to można sobie takie 2-3 mm, 4 nawet tutaj pozostawić, aby było to troszkę zagłębione. U mnie raczej powinno być troszkę więcej żyłki niż jak widzicie jest obecnie. No i informacja jeszcze taka poboczna, która też dotyczy szpulek, ale już nie tyle ile nawinąć na niej, Ale dla Was bardzo ważne, pamiętajcie, że po sezonie, jak się on skończy, to zdejmujcie tą szpulkę z żyłką i albo ją po prostu tą całą szpulkę sobie zdjąć i schować do worka foliowego, gęstego, grubego lub kilku worków foliowych, dlatego że ona nie będzie się utleniać i nie będzie wtedy pękać. Źle jest pozostawiać żyłkę na wędce i one, żeby gdzieś tam w szafie leżały czy garażu. Lepiej te szpulki zdjąć i wszystkie schować sobie do grubych worków foliowych, ciasno, szczelnie zawiniętych, żeby tam się nic nie utleniało, nie wietrzało i tak samo, żeby one zachowywały siłę. Dlatego, że tą żyłkę już mam wiele lat, a ona dalej łamie krzaki, ona po prostu się nie niszczy. A jak żyłki, której się nie trzyma, tylko ona sobie leży gdzieś tam w garażach i tak dalej, niezdejmowana jest, to naprawdę szybko one tracą swoją siłę. I jeszcze powiem Wam, że zanim zdejmiecie sobie szpulki i schowacie po skończonym sezonie wędkarskim, to też dobrym rozwiązaniem jest, a w zasadzie nawet bardzo dobrym, sobie rozwinięcie całej tej żyłki. Oczywiście ktoś może Wam pomóc lub możecie przez jakieś tam pozaginane elementy ją rozwinąć i całą żyłkę na całej długości przetrzeć sobie szmatką nasączoną płynem do naczyń. To jest bardzo dobre, bo wyczyścicie tą żyłkę i ją też w pewnym sensie odrobinę zakonserwujecie. To jest bardzo dobre rozwiązanie, żeby przed skończonym sezonem, czy tam na skończenie sezonu, całą żyłkę sobie przetrzeć, czy nawet w sezonie, oczywiście to też możecie <laughs> zrobić przed wyjazdem na ryby, sobie przetrzeć płynem do naczyń szmatką, czyli po prostu szmatkę przeciągnąć ciasno żyłkę, aby ona była sobie oczyszczona. Ale pamiętajcie, po każdym skończonym sezonie też dobrze zrobić sobie taką na niej operację, a potem szpulki schować do tego worka, o którym mówiłem wcześniej. Z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś mógłby więcej coś dodać do tego filmu, zapraszam poniżej do napisania tego w komentarzu. Dzięki za jego obejrzenie. Zapraszam na następne. Cześć!